Cześć, witam was serdecznie z tej strony krisso i mamy kolejny odcinek z serii Zagraj ze mną w Cyberpunk 2077. Więc co? Jesteśmy sobie w takim oto miejscu, pykamy sobie do swojej furki i wejdziemy sobie od razu bezpośrednio w co? W mapkę. Wchodzimy. I co byśmy mogli tutaj od razu sobie ogarnąć? Mamy tutaj takie zadanie jak kupić pojazd od Kusanagi za 22 tysiące euro. Nie mamy takiej kwoty przy sobie, więc musimy jakąś pyknąć misję, jakąś taką poboczną, żebyśmy mogli jakąś kasę zarobić, tak? No więc trzeba znaleźć coś takiego, jakieś zadanie, może po tej stronie. Zadanie poboczne, sprawy, które nie trafiają, ble, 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 ble. Nie będziemy tego czytać. Śledzimy zadanie i jedziemy na miejsce. Wycofujemy. I lecimy na to wybrane miejsce. 900 metrów z tego, co pokazuje. Ależ tą furą buja na lewo, na prawo. Przepraszam, wymusimy pierwszeństwo. A co? Przecież to nie mój samochód, tylko gry. Nie no, żartuję, nie powinniśmy tak jeździć. Ale kto wie, czy w 2077 jeździć tak nie będziemy. Przecież tego nie wiemy, prawda? Jestem ciekaw, co to zadanie będzie i co nas tam tak naprawdę czeka. A przede wszystkim, co ważne, no to jest już dzisiaj po aktualizacji 1.2, więc zobaczymy w ogóle, czy cokolwiek się zmieni z takich zauważalnych dla zwykłego gracza, który gra sobie niedzielnie do dobrej zabawy, zauważy w ogóle coś. Jeżeli coś zauważę, to oczywiście dam wam znać. A tymczasem lecimy na zadanie poboczne. A co? Ej, chyba tu na prawo, co? Tak. Na spokojnie, bo spokój to podstawa. Stop! Powrotka. Na prawo miałeś jechać, Wi, na prawo. Czyli gdzieś tutaj. Druga 27 w nocy, a Wi krąży po mieście Night City i szuka zadania pobocznego po to, aby zarobić jakiś hajs i aby mógł wykonać zadanie zakupu auta. Tak myślę, czy w ogóle to auto kupimy, czy nie. Może zrobimy jakieś inne zadanie poboczne. Na razie jedziemy i robimy to. Nie ma co na razie debatować, co będzie kolejne, więc na spokojnie. O, jakimś całkowicie widzę, na jakimś uboczu jesteśmy. Fura nam się pali już, troszkę podniszczyłem tą gablotę. Może jak przyspieszymy, to zgaśnie.
Ale wam powiem, tutaj cisza, zadupie jakieś. Oj, chyba dalej nie chcę jechać. Do przodu. Oj, nam się fura popsuła, więc zakup fury będzie konieczny. Któż to dzwoni? Regina Jones.
NCPD dostało wezwanie do cyberpsychopaty i chyba nawet wysłali patrol. Od paru godzin nie ma kontaktu z tą jednostką, więc policjanci albo zwiali, albo...
Tak jest.
Możesz to dla mnie sprawdzić? Będę bardzo wdzięczna.
Naturalnie, jestem na miejscu właśnie. Podejrzenie cyberpsychozy, demon wojny. No i będzie nieciekawie. Wiadomość od Reginy jeszcze. Jeżeli gliny nie żyją, to nie ma na co liczyć na to, że Max tak go oszczędzi. Jeśli uda im się go złapać, tylko z nami ma szansę, żeby z tego wyjść. No dobra, nie wiem zbytnio o co chodzi. Ale wam powiem, że furką będziemy jeździć teraz policyjną. Jak wyjdziemy stąd cali żywi. No co można powiedzieć, oni są martwi chyba, z tego co widzę. Ty kolej ze mną jesteś już przeciwko mnie.
Idź do domu, zanim będzie za późno.
Dobra, popatrzmy.
Co tutaj mamy? Coś do zabrania? Przeszukaj okolice, aby zebrać informacje. No dobra, ale jakie informacje? Dobra, zabraliśmy jakąś broń. Reszta koleś leży, nie chce mi się go podnosić. Co ty miałeś przy sobie? Granacik tylko, albo i aż. A ty? Stara militarna engerunerka. Łatwiej zabrać niż to czytać. Troszkę się tutaj możemy dopoić, nawodnić itd. itp. Tego nigdy za wiele nie jest. Jakaś skrzyna z amunicją. Ogień, czyli mamy zimno. Dogrzewali się tutaj jacyś bezdomni z tego co widzę. Ale nie jestem z tego co widzę tutaj sam chyba jeszcze, no bo coś właśnie się zbiło. A więc co? No jak coś się zbiło, to znaczy, że ktoś tutaj jeszcze jest, prawda?
Co tutaj mamy? Dużo mamy tutaj tych leczniczych tematów, więc wnioskuję z tego, że będzie niezła walka tutaj. Amunicja? Do karabinu, którego nie mam. Ale się sprzeda. Wiadomość, drzazga. Przeczytacie sobie sami. Dobra. Nic, co by dało mi informację. To też przeczytamy. Ameryka po wojnie, burzliwe lata 2,24, 2,45. O, czyli będzie wojna. Po zakończeniu czwartej już wojny korporacyjnej Elizabeth Kress, ówczesna prezydent USA, wprowadziła stan wojenny na terenie podległych jej stanów i znacjonalizowała korporację Militech. To pomogło jej utrzymać względny porządek w kraju. Japonia i Europa były zbyt zajęte własnymi sprawami, by zwrócić uwagę na to, co działo się w Ameryce. Już w lata 40., dobra, bla, bla, bla. Nie lubię czytać takich rzeczy. Lubię, jak się dzieje akcja. Akcja. Akcja, rozwalanie gości, cyberpsychopatów, zbieranie fantów, itd. itp. Sok pomidorowy. Tak, napoiliśmy się, że nie będzie nam się chciało ruszać teraz. Ale nadal mamy szukać i zbierać informacje. I być może mamy tutaj jakieś informacje. Pilne zamówienie, proszę bardzo. Don, potrzebuję tych prochów na głowę. Bardzo, bardzo, bardzo zapas mi się kończył. Don, potrzebuję tych prochów na głowę. Bardzo, bardzo, bardzo. Aha. Zapas mi się skończył. Kręcą mi się złe tematy na bani. Bardzo złe. Niedobre. Wiem, że mam u ciebie długi, ale kurwa, człowieku, ja muszę to dostać i to jeszcze dziś, rozumiesz? Napisz, czego chcesz w zamian. Zrobię wszystko, ok? Zabiję, ukradnę, powiedz tylko co, proszę. Dobra, czy jakaś prośba o jakieś tutaj prochy? Szanowny panie, z żalem zawiadamiam, iż z powodu niespełnienia raty bank zabrał hajs. Czytam coś. W związku z rozwiązaniem pana stosunku pracy z firmą, dobra, wygląda na to, że mamy te informacje zebrane. One były właśnie tutaj. I teraz byśmy musieli Te informacje wysłać Reginie. Regina Jones. Regina Jones. Dobra, te informacje wysłaliśmy. Czyli, że napastnik obezwładniony żyje. Wygląda na to, że typ był najemnikiem w jakimś korpo. Kiedyś przestał i dodaje TP. Dobra, uspokojony utrzymać się na powierzchni korpo do dobra. Generalnie wygląda na to, że ogarnięta jest ta misja. Jakieś sianko może wpłynie. A my możemy, mi się wydaje, wracać do fury, która odmówiła nam posłuszeństwa i nie chce jeździć, więc może byśmy teraz smerali policyjną, co? Policyjnym. Zamki zaparkowane samochody mogą zostać otwarte po osiągnięciu wymaganego poziomu. Czyli sobie nie otworzymy, bo jesteśmy zacięcy jeszcze. I tyle. Se pojeździmy policyjnym. To jedziemy do naszej kulawej fury, którą podniszczyłem. Liczyłem, że tak szybko się nie zepsuje i obijałem się nią wszędzie, gdzie tylko jest możliwe. Do tyłu jeździ. Ale do przodu może coś się naprawiło. No jak tak będziesz jeździł wino, to na pewno się nie naprawi. Dobra, jak pojedziemy szybciej, to może zgasną te płomienie i tyle. Dobra, co jeszcze zrobimy tutaj? Może jakąś małą misyjkę? Wejdźmy sobie w mapę, co blisko mamy do ogarnięcia. Tu jest coś. I to okiełznamy. Na szybko. Po szybkiemu coś. Żeby troszkę kasiory mieć więcej. Na prawo, na prawo i prosto i uwaga w lewo. Odszukaj antenę. Takie jest teraz zadanie. Jaką antenę odszukać? Wjedziemy sobie tutaj. I chyba nie tutaj. Dobra, sparkujemy się tutaj, resztę pójdziemy z buta. Chyba tędy. Nie, nie tędy. Tędy. Jak jechałem samochodem, to nie kazali mi tędy jechać. Nie jesteśmy w tym miejscu z tego co widzę. Ale złapało. Dobra, biegnij, biegnij.
Gdzie jest ta antena i o jaką antenę chodzi? Trzeba wejść do góry. Wygląda na to, że ta antena jest do góry gdzieś. No bo w sumie antena nie może być na glebie, no bo nie. Więc ona będzie gdzieś tutaj. Ale mamy tutaj kolesia jakiegoś. Albo panią kolesiową. Rozwalimy dziewczynę od razu. Tak, decyzja była taka, żebyśmy dziewczynkę rozwalili od razu. Złoty łańcuch, bieri. No i co? I mamy antenę. Przeszukaj. Przeszukaj tutaj to. Co tu mamy przeszukać? I chodziło chyba właśnie o tą rozmowę, którą właśnie zdobyliśmy. I to by było na tyle, mi się wydaje. Więc misja była bardzo krótka. Odcinek bardzo spokojny. Troszkę pojeździliśmy furą. I zrobiliśmy takie dwa małe zadania poboczne. Powiem wam, że bardzo mnie kręcą te zadania poboczne, ponieważ coś innego się dzieje, a nie jest jakaś mega duża fabuła, więc jeszcze troszkę sobie te zadania poboczne porobię, pobawię się tym cyberpunkiem. A kolejno no trzeba będzie zrobić fabułę główną, więc którędy ja tędy tutaj przybyłem, tylko żebyśmy do naszej fury trafili, bo za Chiny nie pamiętam gdzie jest nasza fura. Straciłem jakby w dół, a tu już byłem, tak. Pamiętam to. Myślę, że nie prowadzi nas do... Dobra, spoko. Już was raz zabiłem, pamiętam. Ale gdzie jest nasza fura, więc chyba nie tędy idę. Nie chyba, a raczej na pewno. Gdzieś tutaj jechałem właśnie, coś mi się kojarzy. No, tędy wróciliśmy, więc wracamy. Gdzie ja się kurczę zawaliłem? Chyba nie od tej strony jest gdzieś podjazd. Był przynajmniej. I furka tutaj nie wjechała. Przepraszam, przepraszam.
Jak leziesz?
Ja biegnę. Wszyscy tacy niemrawi po tej ulicy chodzą w tym 2077 roku. Kurczę, gdzie ja zaparkowałem? Kto wie?
Jakiś problem, panowie?
Dość, kurwa!
Przecież stoję. A, kij z wami. Raz, dwa, trzy. Dostał, dostał. Teraz będziesz ładował. No i tak przypadkowo po prostu pozamiatałem kilku kolesi. Może siano mają. Albo i nie. Ale tu coś mają. Proszę bardzo, co oni tutaj mają? Także co tutaj mamy? Zabierzemy to, co mamy. Zabrać. Pewnie amunicja. Gdzie mnie ta radio tak nagina? Co to w ogóle za muzyka? Dobra, to by było na tyle. Fury nawet nadal nie zlokalizowałem. I wam powiem, że nie mam pojęcia, gdzie ja tą furą pojechałem. Chyba ją oleję tak bardzo rozwalona. Więc coś zwiniemy za chwilę i będziemy mieli co? Furkę. Inną. Inną. Lepszą. Na przykład. Proszę bardzo.
Ale dlaczego? Dlaczego?
Po prostu prezent świąteczny. I tyle. I to by było, moi drodzy, na dzisiaj w tym odcinku na tyle. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną, mieliście ten czas, żeby sobie tutaj troszkę pograć, pooglądać i fajnie się pobawić. Także dziękuję wam bardzo. Na razie do kolejnego odcinka. Cześć!